Nie no, ja zaraz nie wytrzymam, serio. Czy wy słyszycie, co tam się dzieje?
Sohiku.
Mam nadzieję, że słyszeliście to samo co ja. A jeśli tak, to już wiecie, dlaczego nie mogę spać. Ziutka to chyba zbytnio nie rusza, bo sobie gra. Halo?
Co?
Ty naprawdę nie słyszysz, co się dzieje?
A co się dzieje?
No tamten się drze cały czas, że jest głodny, że on chce ziemniaczane patyczki, że McDonald's, że chodźcie do mnie wszystkie burgerki.
Ale posłuchaj, ty go tu zaprosiłaś, to jest twój problem, tak?
Nie, możesz iść go uciszyć?
Tak, na razie słyszę tylko zmywarkę.
No bo...
O.
Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, upewnijcie się, że subskrybujecie już ten kanał wraz z dzwonkiem i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem, bo już na 25 tysięcy lajków pojawi się kolejny odcinek na tym kanale. Koniecznie zajrzyjcie też na Instagramy Mila i Mai po więcej informacji o nowych filmach, jak na przykład o tym, który pojawi się już o 14:45 na kanale Mai.
O, takie dobre nuggetsy.
No i co na to powiesz? I to jest coraz głośniejsze.
Nie, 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 nie.
Ale
Nie uciekniecie.
nawet nie jestem w stanie się skupić. Ty go tak zakleiłaś, wcale by nie wyszedł.
No jak widać nie wyszedł, więc chyba zadziałało.
Nie. Nuggetsy! I tak was dogonię. Ja, chodźcie tu nuggetsy! Chodźcie, łapię was, łapię. To nie jest nuggets. Co wy tu robicie? A, głodny jestem.
A czy możesz nie drzeć mord?
Głodny jestem. Maka chcę.
Z nim jest gorzej niż z jakimś dzieckiem, serio.
Nuggetsy chcę. Maka.
A może do psychologa?
A psycholog mnie nakarmi? Głodzicie mnie.
Jak cię głodzimy, jak?
Głodzisz mnie. Ja nic nie dostaję jej.
Żarłeś przecież, wyciągałeś sobie rzeczy z lodówki.
Zjadłem ananasa jednego. Do maka chcę! Tak, nie mam sił wstać. Widzisz, patrz, jaki słaby jestem.
To, a może pojedziemy?
No właśnie, pojedźmy do maka.
Nie, ja nigdzie w nocy nie jadę.
Do maka! No, nie bądź taki.
Nie. Nie ma opcji.
No ja też bym w sumie mogła zjeść.
O, widzisz, ona też by zjadła. Dwóch przeciwko jednemu. Jedziemy do maka?
No co?
Ty nie miałeś dopiero siły wstać, jak już wstałeś?
No bo na żarcie to wstanę. No to jedziemy do maka?
No ja myślę, że jak go nakarmimy, to może w końcu się utka i pójdzie spać i będzie po problemie, no.
Tak, zdecydowanie.
A nie możesz zjeść czegoś innego?
Nie.
Ale czemu?
O, nuggetsy chcę. Maczka. Mniam, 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 mniam.
Ja do tego ręki na pewno nie przyłożę, także nie wiem.
No nie musisz.
Kombinujcie coś razem. A co on robi?
Gdzie on pobiegł?
No nie wiem właśnie, gdzie on pobiegł. Gdzie ty idziesz?
Ty, on idzie po klucz od auta!
<laughs> On już totalnie zwariował.
Ja jadę. Ja jadę.
No.
Jadę.
Gdzie jedziesz?
Do Maka.
<laughs> Moim autem.
Zobacz, nie fura włamywacza, widzisz? Nawet z moim brelokiem.
<laughs> Ogarniesz go, bo go zabiję?
To ja mogę was nagrać.
Zaraz mu coś zrobię, jeszcze nie wiem co.
To zrób.
<laughs> To weź.
No odbij mu swoje klucze, on serio zaraz pojedzie.
No ale ja go nie będę dotykał, on w kiblach grzebie.
No i wiesz, ja już kiedyś z nim do
Oddaj.
Myłem ręce.
Maka...
Oddaj to.
Właśnie dotykam ręką z kibla, jesteś tego pewien?
Ja już kiedyś z nim do Maka jechałam twoim autem, więc on trafi. Zamówić też nie będzie miał problemu, <laughs> więc to lepiej zabierz.
Ktoś przyjmie zamówienie.
Nie jeździsz już tam do McDonalda, bo siarę robisz. Poczekaj, muszę coś wykombinować. Co można z nim zrobić?
On cię słucha.
Ja kolorów nie rozróżniam, ale nie.
Oddawaj to, kleszczu!
Nie, nie, nie.
Ej, dobra, włamywacz, puść, ja mam lepszy pomysł. Serio, zaufaj mi.
No co za kleszcz, zostaw to!
Nie oddam.
Włamywacz, zaufaj mi! Zjemy McDonalda, ale puść to.
Idziemy?
Zjemy.
Oszukała cię właśnie, dzięki za klucze.
Nie, Maja by mnie nie oszukała.
Nie, bo ja serio mam. Serio mam pomysł.
No nie.
A gdzie ty idziesz?
Grać dalej, no jak już jest problem rozwiązany, to idę, tak?
Nie?
Jaki jest pomysł?
Zamówimy McDonalda.
O, można zamówić?
Jak to ci przywiezie McDonalda w środku nocy?
A może ktoś przyjedzie, przywiezie, no.
Obsługa Maka na przykład.
Jak powiem, że to on, że mają wybór, że albo on do nich przyjedzie, albo oni przyjadą do nas, to zaraz tu ktoś będzie. Mam! Przyjadą za 3 złote! Serio?
Wow, to jest super. Nie wiedziałam, że takie rzeczy się dzieją, naprawdę.
A wiesz, że ona sobie z ciebie jaja robi.
Nie, naprawdę!
Kto by ci przywiózł McDonalda za 3 złote?
No, ludzie z internetu.
3 złote!
W internetach są różne rzeczy. Happy Meal dla mnie.
Dobrze, ja też.
Ja chcę zabawką.
Dobrze. Ja już zamówiłam.
Ale ty mówisz teraz serio?
No serio, Happy Meal razy 2, bo ty nie chciałeś nic, jest dla mnie i dla włamywacza.
Dla ciebie nie będzie.
Czy on może przestać się śmiać jak koń?
Dopiero mówiłeś, że jak koza.
Jak baran, jak nie wiem co.
No to nie do mnie pytanie.
Dobra, to już się uspokoisz, tak?
Tak, jestem szczęśliwy.
To musisz teraz siedzieć tu i czekać, aż ktoś przyjedzie, bo będziesz ty szedł po zamówienie.
Będę biegł.
Podejrzanie tania oferta, 3 złote dostawa w środku nocy McDonalda, której jeszcze nigdy wcześniej w życiu nie widziałam. No to wyjdzie po tą dostawę podejrzany włamywacz w razie czego.
Dla mnie to nie jest wcale podejrzane. Po prostu ktoś ma widocznie po drodze i stwierdził, że nam też po drodze przywiezie.
Ktoś ma po drodze.
Taki zwrot za paliwo tylko i widzisz. I do życia.
No to chyba czekamy, no co?
No ten już jest tak nagrzany, że przed drzwiami stoi i w drzwi patrzy. No. A ty serio zamówiłaś McDonalda, czy mu tak powiedział?
Naprawdę, dwa Happy Meal zamówiłam.
Ej, ona już chyba zwariowała całkowicie.
No naprawdę, no.
Wczoraj bawiła się ze ślimakiem, dzisiaj zamawia McDonalda za 3 złote.
Patrz, już jedzie.
I za 5 minut nim ma być.
No.
Naprawdę.
I to nie wzbudza żadnych podejrzeń u ciebie.
No może trochę wzbudza, ale mieszka w naszym domu włamywacz, więc no chyba już niczego się nie boję. Włamywacz!
Tak?
A co byś zrobił? Popatrz. Przyjeżdża gościu, prawda? Albo pani.
Maćka! Maćka daj!
No właśnie tego się obawiałam.
Nie da?
Jesteś jakimś...
No?
w masce.
No tak.
No tak, więc może do obcego człowieka, który się ciebie tutaj nie spodziewa, grzeczniej. Może się trochę zakryj, tak wiesz.
Mhm.
Tak, i powiedz, dzień dobry.
Dobrze, okej.
Dzień dobry, McDonald's.
Maćka, proszę.
<laughs> No teraz to on wygląda jak jakiś wojownik ninja.
Proszę, możesz jeść.
<laughs> Gdzieś zostałem. Zapłaciłaś już te 3 złote, czy może oszczędzimy jeszcze?
Nie, już zapłaciłam.
No, zapytam, czy odda.
Za 3 złote przyjedzie, przywieź nam jedzenie w środku nocy i jeszcze nam odda za dostawę.
Jest taka szansa. Warto próbować, bo w końcu 3 złote. Mieć 3 złote, a nie mieć 3 złote to jest 6 złote.
Jest też szansa, że znajdziemy jakiegoś psychologa dla włamywacza, ale nie wiem, czy ktoś się podejmie tego wyzwania.
No ja też nie wiem.
Ale jest nadzieja jeszcze dla ciebie, na lepsze jutro.
Na wszystko jest nadzieja zawsze. Przyjechał! Włamywacz!
Nie?
Jest, gotowy jesteś?
Oczywiście.
Wiesz, co masz robić, mówić? Żeby gościa nie odstraszyć, żeby dał nam jedzenie?
Jedzenie, proszę.
No, dobra, idź, dobra, dasz radę?
Tak, dam radę.
Ja zamykam tu. Niech on idzie, bo ja nie chcę tego widzieć.
Ja pierdzielę.
Niech on tylko wróci z jedzeniem.
Gościu już nigdy tutaj nie przyjedzie, nie? Jego pierwsza i ostatnia dostawa tutaj.
No, to może być bardzo prawdopodobne. Byleby dostarczył to jedzenie, tak? Później już może damy sobie jakoś radę, może nas rzutek już w końcu przywiezie.
Ty słyszysz? Jakby bieg. Może tak szybko chce to zjeść.
Mam jedzenie, ale jest problem.
Co się stało?
Jakiś typ wbiegł nam na podwórko.
Jak wbiegł nam na podwórko?
Wypchnął mi jedzenie w ręce, pchnął mnie na bok i pobiegł.
Ale to ktoś jest na naszym podwórku teraz, tak?
Dostawca. Tylko że już nie ma jedzenia, bo ja mam jedzenie.
To dał ci jedzenie i pobiegł na nasze podwórko?
Tak, możemy jeść.
I cię popchał? A jak on wyglądał?
Aha. Taki dostawca glow.
Żółty był?
Aha. Żółtą kurtkę miał, taki trochę brudny. Pachniał tak średnio jak ja, może gorzej. I gdzieś tu łazi. Ale mamy jedzenie.
Ale ktoś nam chodzi po podwórku i...
Sprawdź kamery, czy on nie kłamie.
Nie mam telefonu.
Na górze zostawiłeś, no to zostajesz z włamywaczem.
Nie wiem, co jest gorsze, czy iść po telefon, czy z nim zostać.
To ja.
Ale czemu...
Z żarciem.
No fajnie, że masz jedzenie, ale...
Dawno nie rozmawialiśmy. Jak ci się ze mną mieszka?
No do dół. Darłeś mordę, Maja przeszkodziła mi w graniu. Teraz jak się okazuje, ktoś jest na naszym podwórku.
Jedzenie.
Ała!
Celowałam w niego!
No i dostałem ja w plecy.
<laughs> Karma. Byłem grzecznym potworem.
Karmę to ty zaraz dostaniesz zamiast McDonalda.
Nie.
Ale co psu będziesz jedzenie zabierał?
Byłem grzecznym potworem.
Dobra, podsuń się tam do kolegi. <laughs> Ale może ten ktoś pobiegł, bo się przestraszył ciebie.
Ale to na podwórko?
No w sumie.
Ale ja się wdupiłem.
No się wdupiłeś, mogłeś z nami pojechać, no.
Dobra, mamy ten fragment. Rzeczywiście widać, jak ktoś tam stoi.
No i włamywacz idzie dzielnie.
Bardzo jestem dzielny. No i otwiera, a on tak zaczął iść w moją stronę.
Okej.
No i wypchnął mi jedzenie w ręce i uciekł.
No ale to czemu ty nic nie zrobiłeś?
A co miałem zrobić? Jeszcze jedzenie wysypię.
No.
Zamknąłem furtkę dla bezpieczeństwa.
Ten już myślał tylko o jedzeniu, biegł z powrotem do domu.
Ty naprawdę nie...
Musiałem zabezpieczyć jedzenie.
Ale mogłeś go złapać za ten kaptur, pociągnąć, pobiec za nim.
Ale on był za szybki.
Oddawaj to jedzenie. Dopóki ta osoba nie będzie wygoniona, to nie ma jedzenia.
Głodny nie będę go gonił. Głodny jestem!
Ale to ty go wpuściłeś. Ratujcie mnie, bo zwariuję. Czemu go wpuściłeś? Czemu dałeś mu wejść?
No, tak się zaczął na mnie iść. Ja się cofnąłem troszeczkę. Nie wiedziałem, że on wejdzie na podwórko. Myślałem, że da mi jedzenie i się pójdzie jak to dostawca.
Może zjedzmy już, damy mu to jedzenie i pójdzie, ale jeśli dostaniesz jedzenie i nie pójdziesz, to wracasz do budy.
O, to jest dobry pomysł. Nie, dobrze, pójdę, tylko zjem.
No dobra. Mamy Happy Meala? Mamy!
Aha, czyli teraz wy sobie będziecie siedzieć i żreć McDonalda.
No, ty nie chciałeś.
Nic nie chciałem.
Co?
Krew. To jest krew! To jest pełno krwi. Krew.
To jest ketchup.
Jak ketchup.
Jeszcze uwalił stół.
Ketchup.
To nie niechcący.
Dobra, to...
Ja pierdzielę, jaka świnia, no ty jeść nie potrafisz nawet.
Ale ja nawet nie dotknąłem tego jedzenia.
Dobra, masz nowego. Tu był ketchup po prostu wylany. Nic się nie stało, jedzenie jest w środku, tylko całe... Co?
To jest krew! To naprawdę jest krew! To jest krew! No to nie jest ketchup! Ja tego nie będę kosztował.
No to nie jest ketchup.
To jest krew. Patrz, to wszystko jest krwi.
Fuj.
O co tu chodzi?
No weź mi to ze stołu.
Tam jest jakaś karteczka. Bierz tą karteczkę szybciej!
A.
Ja tego nie... Aha, ty...
Ale ja nie wiem czytać.
Jezu, smacznego.
No, mało smaczne.
A ja za to zapłaciłam!
Aż 3 złote!
No to reklamacja, tak? Jest na naszym podwórku.
No właśnie, idź go szukaj i powiedz, że ma nam przywieźć nowe.
No ale nic nie zjadłem. Dobra.
No ale stół uwaliłeś.
No dobra, idę.
A w którą ty stronę idziesz, jak on tam biegł?
Nie no, bieg stamtąd, tam, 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 tam.
Pominę fakt, że to ty powinieneś to wycierać i jeszcze żreć to jedzenie, bo przez to, że zamawialiśmy to jedzenie, to ten ktoś jest teraz na naszym podwórku.
Też chciałaś, byłaś zgodna ze mną w tej kwestii, więc jesteśmy oboje winni.
Jeszcze mnie w to będzie wciągać. Fajnie tak swoją drogą, że mieliśmy jakąś krew u siebie na stole. Fajnie.
No.
No jest super, naprawdę jest wyśmienicie z wami wszystkimi. No.
Jeszcze mam całą rękę z tego.
Nie we mnie.
No a gdzie ty znowu idziesz?
Nie chcę, żeby się do mnie...
No to idziesz, tak? Do drzwi. Nikogo nie wpuszczasz do domu, słyszysz?
Dobrze, będę walczył.
Ta, ty będziesz walczył się, zesrasz prędzej.
To też ucieknie, nie? Ważny jest efekt.
I co?
O, no zabaweczka.
Zabaweczka.
O, zabaweczka.
On nie umie debil czytać. Daj to! Tam jest jakiś liścik.
Co pisze?
Zabawa dopiero się zaczyna i dostaliśmy zabawkę z McDonalda.
To moja. Nie wąchaj.
Dobra, to ty idź, bo to naprawdę nie ma co.
Ale zamknąłeś drzwi?
Tak.
Ale na klucz!
Na klucz.
Nie zamknął.
Dobra.
Zamknąłem, no sprawdź. No, teraz przepraszam. Zamknąłem, mówiłem.
To wiesz o tym, że skoro dostaliśmy zabawkę z karteczką i skoro dostałeś krew w jedzeniu z karteczką, to znaczy...
To możemy się iść bawić.
Nie, to znaczy, że ta osoba nie jest przypadkowa i że to nie jest zwykły dostawca, który się ciebie przestraszył, tylko osoba, która znowu coś od nas chce, albo od ciebie.
A wy to macie pecha, nie? Wiecznie ktoś coś od was chce. Wiecznie jakiś porowany.
No. Dziwnym trafem odkąd cię poznaliśmy.
To jest zbieg okoliczności.
No, bardzo duży zbieg okoliczności.
Ja ogólnie mówiłem, że to nie jest dobry pomysł, także róbcie sobie co chcecie.
Ale zróbcie sobie co chcecie.
No trzeba znaleźć teraz rozwiązanie, jak mamy wywalić kogoś z podwórka.
No on ma wywalić, ale ja nie chcę być w tym momencie sama w domu, więc zaczekaj za mną, aż on rozwiąże problem, który zrobił.
No ale przecież było powiedziane, że zabawa się zaczyna, no to zabawmy się i będzie dobrze.
Dobra, zobaczmy może z okna, czy gdzieś go nie ma.
No i co, jest ktoś?
No, ja nikogo nie widzę.
No na huśtawce nikogo nie ma, ale podwórko jest dość duże, więc niewykluczone, że dalej ktoś siedzi. Ale tu coś jest za to.
O, tam coś leży.
<laughs> On się jeszcze cieszy z tego, że tam coś leży.
Czekaj, da się stąd przeczytać tą kartkę.
Zaczytaj, bo ja dalej nie umiem.
Wybierz dobrego burgera, jeden jest zatruty. I coś jeszcze jest napisane, ale jest zasłonięte burgerami.
To ja pójdę po tę karteczkę.
Idź. Po burgery też idź. Wszystko masz tu przynieść.
A co się potem pomylą?
Ja może go teraz nie wpuszczamy.
Właśnie nie wiem.
Aha, wybierz mądrze.
Teraz musisz wybrać jednego i musisz go zjeść. Nie wpuścimy cię, dopóki nie zjesz jednego na naszych oczach.
A jak tu pisało?
Tu pisało, że jeden z burgerów jest zatruty. Jeśli wybierzesz dobrego, nic nie jest. Jeśli wybierzesz zatrutego, no to nie wiadomo, co się stanie.
Może się zesrasz po prostu.
No może. Wybrał numer 2.
Jak się zesra, to też go nie wpuszczamy.
No nie. I co?
Dobre jest.
Ty jego, patrz, ugryzł.
No widzę, widzę. Umiera.
To on się dusi. Ty zsuwa się nam pod szybie.
I co my powinniśmy teraz zrobić?
Ty wybrał zatrutego. Ty to ja wezmę tego dobrego, se zjem.
<laughs>
Otworzyć mu?
No otwórz.
W domu nam pitnie.
Ostatnie słowa niech chociaż powie. Ostatnie słowa.
Jakie ostatnie słowo dobre jest.
Aha, to sobie ja robiłem. Debil.
Napisało, że jeden jest zakryty, to wziąłem dwa.
Ty Ma mózg, ale jaja.
Ty, nie wiem, czy w sumie ten, kto to robił, czy tak pomyślał, ale dobra, wchodź do domu.
Ale zadziałało. Nic ci nie jest, tak?
Nie, dobry burger.
To sobie już go zjedz.
<laughs>
Co, to była ta cała zabawa? Już koniec, nikogo nie ma? Zostawił nam darmowego burgera i se poszedł?
Ja tam się dobrze bawiłem.
Dobra, jedz to i idź spać.
Nie.
Sytuacja w miarę opanowana, włamywacz już nie drze mordy. Ja nie jestem już głodna po tym wszystkim, on sobie je, zaraz idzie Lulu.
Ale jak chcesz, żebym szedł spać? Jak w ogóle chcesz iść spać? Nie wiemy, czy go tam nie ma w dalszym ciągu.
No to myślę, że możesz iść to sprawdzić.
To ja zjem najpierw. Na głodniaka nie chcę umierać.
Już to słyszałam. I skończyło się tak, że mieliśmy Happy Meala z krwi.
Ale wtedy nie chciałem umierać. Czy dalej nie chcę? No dobra, zjem później, jak przeżyję.
I idziesz tak bez niczego?
Zawsze jestem przygotowany.
On dalej w gaciach nosi pistolet.
Ale masz tylko jeden strzał.
Jak piraci. Ostatnia kula na niego.
I nie potrzebujesz pomocy mojej ziutka? W razie czego ziutek weźmie lampę i ci pomoże.
Nie, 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 nie. Ja z chęcią...
Stoi tam.
Cicho! Jest okno otwarte. Musisz je zagrać teraz. Co on modliszkę udaje?
Ja nie wiem.
Pamiętaj, że masz tylko jeden strzał.
Ty, ale co on mu zrobił takim nerwem?
No właśnie chciałem zapytać, co on chce zrobić. No i co żeś mu zrobił?
<laughs> Się chyba wkurzył Manusz.
Idzie z nożem tu!
Papa!
I ty myślisz, że to problem rozwiąże, że ty kurna zasłonę zaciągniesz?
Ej!
Nie do siebie, nie stukaj nożem, no! Co ty robisz, kotasa? Grzeczny jest.
On sobie nożem po twarzy jeździ?
Jak lubi. Dziwny jest.
Idź, łap go! Nie masz już rzutek, to rękami go nawalasz.
A Manusz!
A na co ty czekasz? Zasłaniaj żaluzję.
No zapomniałam!
Ej, ale nie, czekaj, czekaj, czekaj. On coś ma w ręce. On coś pokazuje.
To mam nie zasłaniać?
No nie, czytaj. Ja nie umiem.
Gra w nóż.
Na kogo wypadnie, ten goni drugą osobę z nożem, aż ją złapie.
No dobra, no to ty grasz.
No to grajcie, no.
Gramy!
Ty, on jest chory.
No i tam idzie? Ja myślałam, że za szybą będzie czekał.
Ja nie wiem, czy ja mam to nagrywać. A co jak włamywacz zaraz kosę dostanie?
Ty poszli się gonić!
Ja nawet nie wiem, czy to na włamywacza wypadło. Nie wiem, co tu się stało.
Ja też nie wypadłam, wziął nóż! I wraca!
Uciekł, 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 biegł tamtędy, do furtki.
Ale miałem go łapać, aż osoba złapie!
Ale on szybki jest!
Ale co za dom już nie ma go?
Tak, za dom, musimy go gonić.
Co, furtkę na ulicy jest?
Tak, tak, chodźcie, do samochodu!
Będziemy gonić go autem?
Szybki jest!
No dobra, w sumie mamy nóż, mamy przewagę, trochę mi się to podoba. Ja nawet butów nie mam, idziemy na boso.
A ja biorę Wiesia.
Jeszcze pies?
A co?
No z psem, łowczym.
Wszyscy zapięci?
Tam był, widziałem go, widziałem, obieg w prawo.
Tak, tak. Co, w las?
Tak, w las, w kierunku lasu.
Dobra. Czekajcie.
Wiesz, jakie tu są dziury w lesie?
No i potrąć go. Znaczy, albo potrąć go.
Ej, serio biegnie tam.
Jest, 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 widzisz go? Widzisz go? Ja go widzę.
Tak, wszyscy go widzą.
I dobrze, że jest żółty. <laughs>
Jezus Maria, goń go, goń, szybko.
No ja nie mogę jechać szybciej po tych dziurach.
Jezus Maria.
Patrz, jaka tu jest dziura!
Jedź.
Wow! Stój!
Łapko, szybciej, szybciej, bo nam ucieknie.
Ja nie wiem, czy my powinniśmy... Ej, tam nie wjadę.
Nie, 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 nie.
Wybiegaj go, goń!
On pobiegł w las.
Dorwę cię.
Włamywacz za nim pobiegł.
Ja tam nic nie widzę. Nie widać go.
Aha.
Uciekł mi.
To po to tu jechaliśmy, żebyś go nie złapał?
Czyli to tyle, tak? Jesteśmy w lesie i tak go nie złapaliśmy.
No, że już do nas nie wróci.
No ale przecież było napisane na kartce, że w grze gonimy, aż złapiesz drugą osobę, a ty go nie złapałeś.
Oddaj ten nóż już w ogóle.
No właśnie.
Nie jest ci potrzebny.
Fajny był.
No nic, jedźmy z tego lasu.
To my wracamy do domu. Ja muszę tutaj tylko jakoś zawrócić. Nie wiem jeszcze jak. A was oczywiście standardowo zapraszamy do obejrzenia następnych filmów, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. Koniecznie klikajcie sobie w jeden z nich, bo znikną one dokładnie za 3, 2, 1.